Siema, jestem koltun14 i witam w 27 odcinku Let's Playa do gry Resident Evil 4. Zapraszam. A więc w poprzednim odcinku walczyliśmy ze smokami kierowanymi przez mnichów i przy czym zdobyliśmy dwa bądź jeden ornament. Jeden na pewno, ale nie wiem czy dwa. W tym odcinku będziemy, nie wiem czy będzie na pewno sklepikarz, bo dawno go nie było, a on jest tak od czasu do czasu. Może coś jeszcze będzie ciekawego. Wiem, że niedługo będziemy na takiej ścianie umieszczać te ornamenty i wtedy nam się wrota otworzą czy coś. No i tyle. No i dobra, gramy jak zawsze. A tylko kurde, coraz później te odcinki zaczynam nagrywać i coraz bardziej zaczynam się bać. Muszę na wcześniejszą porę się jakoś przestawić. No więc jesteśmy z Ashley. Przyciszę sobie. Więc mapa. Czekajcie. Sprawdzę, czy działa chociaż... Jest, działa przybliżanie, okej. Na razie nie potrzebuję. <sighs> Fuck. Daj, poczekajcie. Ona prowadzi tu, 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 tu. Mam klucz, to jest taki niebieski gdzieś. No nie, gdzieś tam na prawo byłem. Zadanie poboczne, okej. Dobra, przecież nie będę szedł do zadania pobocznego. Nie chcę. Dobra, jedziemy wagonikiem. Przeznaczyłem to na ten odcinek. W tamtym odcinku pamiętam, że nie pojechaliśmy w końcu, więc jedziemy teraz. Okej, odjechali w siną dal. A co do komentarzy do poprzedniego odcinka, to jeszcze nie było żadnego komentarza, więc nie mam do czego się odnieść. Ale do jeszcze poprzedniejszego, czyli to był 25 odcinek, Wojownicza Ashley, <laughs> ta, to użytkownik Rabo 550 napisał mi kilka komentarzy, wejdźcie w odcinek, zobaczcie, bardzo mnie to zabawiło, o Jezu, rozśmieszyło. No. I tyle. Poczekajcie. Co teraz będzie? Nie wiem. Dobra. Ło. Gdzie jestem? Pamiętacie niewidomego pana? To jest ta ściana. Mam wszystkie ornamenty chyba.
Wow! Coraz więcej! Tak. Widzieliście tą postać? Człowiek na koniu walczący z lwem, jedno zarazem wężem, jak i kozłem, okej. Czy to nie dziwne? Spoko. Czekajcie, żebym się nie zgubił, bo tak mnie ciekawi. Ten korytarz, idź stąd. Dobra, więc mam iść tam, ale a na prawo nic nie ma, więc no jak nic nie ma, to po co jest korytarz, nie? O. Tego nie było w planach. Czekajcie, to prowadzi tu, tu, tu. No to... Gdzie jestem? A! Jestem! A. To prowadzi tu. Aha. Dobra, idziemy... Cholera, nie wiem. Dobra, idziemy tędy. Jakbym lamił, to wybaczcie. Miałem wyczerpujący dzień, o. Co teraz będzie? Co teraz będzie? Może sobie... Poczekajcie, fuck! Dlaczego ja ciągle o innej rzeczy zapominam przy nagrywaniu? O, o. Trochę mrocznie. Dobra, poczekajcie. Okej, jestem z powrotem. Dobra. Jeszcze się przyszykuję. Okej, możemy iść. Oby to nie było mnichów czy czegoś takiego złego. O, mogę. Jeszcze nie wiedziałem, po co to jest. Zobaczcie, ile Ashley już ma życia. Prawie pełne. Ja jeszcze coś tak malutko mam. Znaczy nie mało, tak z połowę. Dobra. Spinel bardzo się przyda. Dobra. A więc chodźmy. Dlaczego to jest drugi wagonik? Nie rozumiem. Chodź Ashley. Jedziemy. Siadaj Ashley. Niech wrota się zatrzasną. Dobra, jedziemy Ashley. Mnie to śmieszą bardzo, to Ashley. <laughs> Okej. Jesteśmy w dziwnym... No nie, przecież... Nie wiem, czy z nim będziemy walczyć, bo to znowu są rycerze. Ale chyba nie. A! Kolejny drogocenny ten surowiec. Piękny. Dobra. Wbijamy. Wbijamy. No i głupia grafika się źle rozmazuje. Napiję się herbatki, pozwólcie.
Ach, słodziutka. A, poczekajcie, mały błąd, zaraz wracam. Okej, jesteśmy z powrotem. Musiałem zamknąć wrota w moim mieszkaniu. Co to za dziwne pomieszczenie? Nie przypominam sobie. Tak, brzmi mrocznie. Fuck, naprawdę mrocznie. A ja sobie nie przypominam, żeby kiedykolwiek to było. Do przodu i po lewo jest sklep jeszcze. Słuchajcie, ile odcinek trwa? I powiedz, zegarze. 2, 4, 6 minut. 6? Dobrze mówię? Nie wiem. Właśnie. O, jak miał... Strzelnica! Wiedziałem, że będzie sklep, ale strzelnica. 6 minut to trochę za krótko. Ciągniemy do następnego zapisu, panowie i panie. Albo nie. Tak. Najpierw może powiem... No właśnie. I dopiero. O, nowy towar. Tuning. TMP, no tak. Strzelba. Co, nic? Prawie 16 tysięcy kup. O matko, jak ja dawno nie byłem w sklepie. 35. Czekajcie, mam 16. Ja. Nie. 28. Nie starczy, dupa. Ale dobrze, mam granatnik, to będzie na Salazara, bo nie wiem, czy będzie Salazar pierwszy, czy nasz kolega, kolega tym razem, na K. Jeśli domyślacie się, to napiszcie w komentarzu. To wtedy... Albo dobra. Nie piszcie. I mam pomysł. Jeśli denerwuje was, że jest odcinek krótki, napiszcie to, że chcecie dłuższy. A jeżeli denerwuje was, że jest długi, to napiszcie, że chcecie krótszy, bo ja mogę robić i takie, i takie, zależy jeszcze od zapisu. Kurde, co ja się tak szwendam. Dobra. Bierzemy tu. Bierzemy do 15, nie opłaca się trochę. Dobra, na razie nie. Zbieramy. Ojej, poczekaj chwilę. Ty drwalu. Dobra, to napiszcie w komentarzach. O! Fuck. Dobra, jeżeli mam tyle kasy, to... Poczekajcie.
Jak to się przynosi? Żeby nie było wtopy, że... Dobra, poczekajcie. Zapiszę grę. I teraz sprzedam snajperkę, kupię karabin półautomatyczny. O. Halo. Gro. Gro. Jeżeli mnie słyszycie, to nie wiem. Gra się ścięła. Halo. Jestem z powrotem. Z tego co słyszeliście, może na końcu błagałem, żeby gra się nie zacinała, ale jednak się zacięła. Nic, włączyła się i włączyłem ją z powrotem. Dobra. Moje to było takie, zapisałem grę przed chwilą, żeby sprzedać to i kupić, wiecie, snajperka. Tylko właśnie nie wiem, czy wejdzie. Tak, obracanie, dobra. To się zdenerwuję. A mogę zrobić taki dynks? Chwilka. O. Jest! To więc wszystko poszło pomyślnie. Nie wiem, ile odcinek trwa, zobaczmy. Matko. W tym odcinku nic nie zrobiliśmy, to trochę kicha. Wiem. Z tego względu, że mi się gra zacięła, nie wiem ile trwa odcinek, więc posiedzimy chociaż chwilę na strzelnicy. No, to będzie koniec odcinka. Wiem, że nic w tym odcinku nie zrobiłem pożytecznego, ale... Cholera, nienawidzę ich, tego jego przejść. Był tam ta stoi tu. No, obojętnie jaką. Snajperka. No, właśnie. Dobra, to się będziemy. Zaraz powinno... Czekajcie. Okej, i rodzaj gry? Jak to A bądź B? Boże, co jest ze mną? O, Ashley jest!
Ach! Fuck! Ja mam zeza. No fajnie. Teraz mi to mówicie. Już 3 razy przeładowałem. O Boże. Śmieciu. Wiem, że w banie stuwa, ale nie mogę namierzyć. Boże, jak ja strzelam. Fajnie, tylu mi... A, nagroda 1. Nie, nie poddam się. W banie spróbuję, jak najbardziej. 200 za babkę w banie. Wow, nice. Mordę. Ha, 500. Nice. Teraz to może zdobędę jakieś coś. Boże, mam teraz zeza. Matko. Dlaczego on łuk robi? Teraz lepiej. Dwie nagrody. Dobra, wyjdźmy, zdobądźmy te nagrody. Czekajcie. Oj. Dobra. Zaraz weźmiemy jeszcze raz, tylko chcę zająć czas odcinka. Chwilkę. A, i przy okazji zobaczymy, jakie nagrody. Kogo zdobyliśmy? Kogo nie było? Wiem, że nie było Luisa. Luisera. Teraz pogłośnie. I...
Did you send out those invitations? I told you no more than 50 people. Did you send out those invitations? I told you no more than 50 people.
Aha. Kurde, trochę za głośno to zrobiłem. Kogo nie było, powiedzcie mi. Nie było Leona tutaj. Fajnie, dobra. Oj, dobra. Ma być dźwięk już. Jeszcze raz. Fuck! Ja się wkurzę.
Don't worry, Ashley.
Było. Nic nie było z granatnikiem.
Stand back. Stand back.
Stay back! Jaki hardcore. Dobra, spróbuję jeszcze zdobyć dwie statuetki. Ui, obkręcam, dobra. Teraz szybkostrzelna, zdecydowanie. Okej, szybkostrzelna i dali mi shotguna do wyboru, fajnie. Wybieramy rodzaj gry B. Dawajcie, zobaczymy, o co chodzi. Po prostu jest chyba inne. O, Rumun. Jakie Rumuny? Czekajcie. Bania. Fuck! Chyba sobie jaja robicie. A! Jestem mistrzem. Teraz połowa widzów. Haha, mistrzem. Po co mam przodu? Aaaa, charge! Charge! Fuck. Fuck! Ale oni dziko... Bania. Bania. No. A. O fuck. Haha, jestem mistrzem. Ha, bania. Oła. Co teraz? Ile? Jest, dwie nagrody, fajnie. Dobra, to mamy 4. Dało się maksymalnie zdobyć 4. Na jedną strzelnicę. Więc zobaczymy jakie i kończymy odcinek. Zdobyliśmy dwóch Illuminados, z tego co widzę. Don Manuel. Czekajcie, pogłośnimy. Ojej, jak mi tego brakowało, a jest to! Jeszcze raz. A podgłośnienie tak, że mnie ogłuszyło, ale żebyście wy usłyszeli. A to? Don Jos. A ten? Co mówi?
Detrás de ti, imbécil! Detrás de ti, imbécil!
Tylko, no fajnie, tylko nie rozumiem, dlaczego on ma nogę w powietrzu, jakby biegł. Taki efekt, fajnie. Słuchajcie, jak zapełnimy pełną tablicę, to będzie fajnie. Jesteśmy na strzelnicy dalej, to więc uciekamy. Dobra, słuchajcie. Kończymy odcinek. Nawet nie wiem, ile trwa. Boże, 18... 18? Jak? Jeżeli tu jest 18, to trwa... Matko. Po co? Dobra. Bez zbędnego gadania, kurde, źle mówię. Zapisujemy.
No i pożegnanie, tylko jeszcze sprawdzę snajperkę, jak się sprawuje. Ojej, cudo. A, dobra, ta snajperka jest lepsza od tamtej, że silniej strzela i gdy strzelamy z przybliżeniem, to nie bierze normalnego widoku i nie przeładowuje, wiecie, strzał, przeładowanie, tylko strzał, chwila przerwy, strzał i tak ciągle. Dobra, więc zapisałem odcinek, no i mogę się z wami żegnać, więc komentujcie. Właśnie, jeszcze nie. Dobra, zapisuję na wszelki wypadek, bo naszła mnie myśl na ostatnie zapisywania. Na ostatnie pożegnanie, na koniec filmiku, na pożegnanie. Mały dodatek do tego, co robiłem. Tam jest jakiś list po lewo, ale to w następnym odcinku, więc komentujcie, subskrybujcie, <laughs> zbliżam się. I do następnego odcinka, trzymajcie się i cześć! Ja! Ninja! <laughs>